Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was w kolejnej analizie rynku Bitcoina. Dzisiaj mamy piątek, piątek tradera, więc zerknijmy na wykresy, a ja już od razu życzę Wam udanego weekendu, bo jutro mamy sobotę, więc odpocznijcie, zregenerujcie się, żebyście mieli siłę działać dalej. Pamiętajcie proszę, żadna z informacji w tym nagraniu nie jest rekomendacją inwestycyjną, jest to tylko moja osobista opinia. Dzisiaj zaktualizujemy wczorajszą analizę, zobaczymy, w jaki sposób została ona zrealizowana, następnie przyjrzymy się aktualnej sytuacji na rynku Bitcoina, później przypomnę Wam, kochani, o właśnie bezpłatnym kursie, a na końcu odpowiem na Wasze pytania i komentarze. Dobra, co się działo wczoraj? Wczoraj 27 sierpnia mieliśmy tutaj analizę rynku Bitcoina. We wczorajszej analizie określałem tutaj bardzo ważną strefę w okolicach, zacznijmy sobie już na analizę, w okolicach była ona poziomu 11 360 do 11 253. Była to strefa określona kolorem zielonym, który kojarzy się ze wzrostami. Również była to strefa, w której poprzednio mieliśmy dużą wartość transakcji, czyli teraz liczyłem na to, że będzie podobny kierunek ruchu, czyli kierunek ruchu wzrostowy. Dodatkowo mieliśmy tutaj zasięg ruchu powtarzalnego, czyli właśnie zasięg korekty. I jeszcze mieliśmy po drodze tendencję, po której wybiciu mieliśmy dodatkowy już trzeci sygnał, oczywiście, który nie jest konieczny, ale było to kolejne upewnienie się, że mogą być wzrosty. Więc podsumowanie wczorajszej analizy. Z tej strefy oczekiwaliśmy ruchu wzrostowego zgodnie ze strzałką, czyli do poziomu 11 550. Co zrobiła cena? Sprawdźmy. Cenę, jak możecie zauważyć, rozpoczęła po naszej analizie tutaj tak, na początku była tutaj obsłówka około $50, ale nie było tutaj wybicia stop lossa i dynamiczny ruch do 11 550. Zwróćcie uwagę, cała ta analiza była zrealizowana po kolejnych 3 godzinach. Cena miała dotrzeć tutaj do poziomu 11 550. Cena, jak widzicie, dotarła bardzo szybko dynamicznym ruchem i koniec. Analiza zrealizowana, już dalej nie patrzymy na tą analizę. Mimo tego, że cena wróciła i zareagowała na kolejnej strefie, którą też wyznaczyłem już na przyszłość, to wczoraj o niej nie mówiłem, więc nie będę mówił, że podwójnie zrealizowana, tylko wczoraj miał być ruch wzrostowy do 11 550. Był, koniec, analiza zrealizowana, tutaj stop loss nie został on wybity przed osiągnięciem poziomu, więc jak najbardziej wszystko jest w porządku. Ok, aktualna sytuacja, w tym momencie cena Bitcoina jest tutaj w okolicach 11 462. Cena jest teraz w ważnej strefie spadkowej. Ta strefa spadkowa tutaj ma zasięg od 11 469 do 11 637. Jest to miejsce, w której tak, po pierwsze, poprzednio, jak możecie tutaj zwrócić uwagę, 27 sierpnia o 15 mieliśmy bardzo mocny, mocny ruch wzrostowy i powrót, tak, na wysokim wolumenie.
Co to oznacza? Że podczas tego ruchu wzrostowego i dynamicznego spadku mieliśmy wysoką wartość transakcji. Co za tym idzie? Później cena znalazła się pod tym poziomem, czyli widzimy, że duży, duży kapitał wypuścił te zlecenia, aby po prostu cena spadła i wróciła pod to miejsce, gdzie dokonał sam transakcji. Więc mieliśmy tutaj ruch spadkowy i teraz znów cena wróciła w tą podobną strefę, która w tym momencie znów może ściągnąć cenę w dół. Jeszcze to jest ważne, w tym całym tutaj trendzie spadkowym na Bitcoinie też możecie zauważyć powtarzalny zakres ruchu cenowego. 11 820 do 12 90 to jest tutaj ruch około 280 dolarów, tak, ruch wzrostowy, znów cena spadła po raz kolejny, wzrost około 280 dolarów, znów podobny wzrost i teraz po raz czwarty cena wzrosła podobną wartość i teraz jesteśmy właśnie w maksymalnym zasięgu tej strefy, czyli w tym momencie ze strefy 11 460 do 11 640 możliwe, że cena tutaj od tej strefy oznaczonej kolorem czerwonym będzie spadała. Oczywiście pamiętajcie o tym, że przed tym ruchem spadkowym może być tutaj próba właśnie jakiegoś delikatnego wzrostu tutaj do tej strefy i następnie z tej strefy, jeżeli cena wybije tutaj nam tą dolną tendencję, czyli właśnie ten dolny tutaj poziom, ten kąt cenowy, to będzie to sygnał na spadki, tak? Więc tutaj nie ma jeszcze wybicia górnej tendencji, więc nie ma jeszcze mowy o wejściu w tą strefę, ale tutaj z tej strefy ja już oczekuję na to, że jeżeli będzie wybicie tutaj tej dolnej tendencji, to będziemy mieć sygnał na spadki z tej strefy i pierwszym tutaj poziomem, zależnie od tego, czy będzie to wybicie w tym miejscu, czy delikatnie wyżej, to będzie tutaj to poziom 11 460, jeżeli będzie to wyżej. Następnie może dotrzemy tutaj do poziomu 11 370, ale dopiero po wybiciu tutaj tej dolnej tendencji będzie na to dodatkowy, taki nazwijmy to bezpieczniejszy sygnał od rynku. Ok, więc na ten moment tak to wygląda. Wiemy, co robić. Ja z tej strefy oczekuję jakiegoś tutaj ruchu korekcyjnego. To będzie na ten moment wszystko, jeżeli chodzi o aktualną sytuację. Pamiętajcie proszę o tym, że pierwszy link w opisie pod tym filmem jest to właśnie link do bezpłatnego kursu. Tam omawiam wszystkie elementy, jeżeli chodzi o podstawy handlu, takie fundamenty. Też zobaczycie, jakie handluję, jakie są pozycje. A jeżeli chcecie zobaczyć, jakie pozycje ostatnio otwierałem na przykładowym rachunku, który właśnie prowadzę pod analizę, które dla Was udostępniam, to na moim kanale YouTube możecie je znaleźć, tutaj właśnie było to udostępnione. Kiedy to było udostępnione? <laughs> Zaraz sprawdzimy. O właśnie tutaj, 2 tygodnie temu, tak? I w przyszłym tygodniu znów zaktualizuję ten rachunek, zobaczycie, jaki jest na nim wynik, czy ryzyko się zwiększyło, czy ryzyko się zmniejszyło. Więc to też będziecie mogli samodzielnie sprawdzić. Ok, zacznijmy jeszcze na komentarze. Pod ostatnim filmem tutaj człowiek koń napisał, mogłem shortować, myślę, że potrwa z 2 dni chociaż. Tutaj zwróćcie uwagę, że wczoraj informowaliśmy o tym, że będzie tutaj ruch wzrostowy do tego poziomu, tak? I dla mnie już jest to koniec analizy, czyli dojazd do poziomu, zamknięcie pozycji, koniec. Sam akurat wczoraj z tej analizy nie skorzystałem, po prostu nie zdążyłem, bo akurat byłem w drodze.
Ale z większości korzystam, zresztą widzieliście je na rachunku, ale zwróćcie uwagę, wczoraj określiliśmy sobie stop lossa i też miejsce, do którego mamy dotrzeć i koniec, tak? Nic więcej tutaj od tej analizy nie oczekiwałem. Bardzo analiza już spełniona, dzięki. Dziękuję za te komentarze, komentarz taktyczny. Dzięki za analizę mam ekstra pytanie, przegapiłem wczorajszego live'a, czy będzie on gdzieś dostępny? Nie, ten live nie był, nie będzie już nigdzie udostępniany. Okej. Dzięki Radziu, dzięki również. Dzień wyjątkowo wcześnie, super sprawa. Mr. Xerdas dodaje analizy, w których właśnie coś widać na rynku, więc trudno mi jest dokładnie określić godzinę, w której one będą. Po prostu, gdy na rynku coś jest widać, to je udostępniam, bo po prostu faktycznie na rynku coś widać, warto wtedy podejmować decyzję. Dzięki. O, Krzysztof pyta, Radku, kiedy zaktualizujesz swój rachunek? Ciekawi mnie, nie tylko i zapewne nie tylko mnie, jak Ci idzie. To jak mówiłem, w przyszłym tygodniu zobaczycie, jak dalej wykorzystywałem analizy, które Wam publikowałem, jeżeli oczywiście zdążyłem. Załóżmy, wczorajsze analizy nie skorzystałem, nie zdążyłem, tak też czasem jest. Ok, kochani, nie przedłużam, pamiętajcie o linkach w opisie. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!